Ogarom w końcu udało się opuścić Esalię. Wszystko, co pozostało na powierzchni i nie wycofało się z pierwszą ewakuacją i co przeżyło starcie z Xeno i siłami lojalnymi wobec Złotego Tronu. Ich cel na razie nie był do końca znany. Mina wiedziała, że ludzie potrzebują jakiegoś zwycięstwa. Potrzebują powodu, by walczyć dalej. Odnalezienie generała Armstronga jest jednym z nich. Ten cały koszmar skończy się, gdy tylko znajdą wielkiego marszałka.
Wejść.
Bycie oficerem ma swoje profity, nawet tak niskim jak porucznik. Z drugiej strony bycie najwyższym oficerem oznacza najwyższe profity. Kajuta godna generała, dwa metry na dwa metry. Jak na tak duży statek, to ogromny luksus. Po strzęku ręcznie otwieranych drzwi i chrobotaniu zębatek w drzwiach stanęła delegacja trzech gwardzistów. Mina ich znała, znała każdego z jej podkomendnych. Obejmując dowodzenie nad plutonem, obiecała sobie, że będzie pamiętać każdego, kto służył u niej. Z każdym dniem zapamiętywanie imion poległych staje się coraz trudniejsze. Rupert, Edison, Reed. Zwykli szeregowi, ubrani w cywilne ubrania. Ciekawe, czy ich, czy skompletowane z tego, co pozostało po rozbiciu. Ich kamizelki były starannie wyprasowane, czyste, w ogromnym kontraście do pomiętych spodni i zabrudzonych różnego rodzaju widzielinami koszul. Jeden z nich, Rupert, wyszedł przed grupę, trzymając coś za plecami. Pani porucznik, ser, dziwna sprawa. Chłopaki wysłali mnie, bo niby pracowałem kiedyś jako na scenie niby, ale to bardzo dziwna sytuacja.
To wy sprawiacie, że sprawa jest dziwna. Coś się dzieje w koszarach? Uwierzcie mi, nie możemy nic zrobić z jakością jedzenia. Ma nam starczyć na krucjatę, a nie smakować.
Nie, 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 nie o to chodzi, ser. Jako że jest teraz pani porucznik naszym dowódcą, pomyśleliśmy, że może się pani przydać. Rupert wyciągnął to, co trzymał. Mały, ręcznie szyty czerwony beret. Powszechnym faktem jest to, że oficerowie ogarów nie kucają. Nie noszą również hełmu. Źle to wygląda na piktach i źle to robi na morale wojska. Jasne, mogą paść na ziemię, gdy pocisk leci prosto na nich, nie będą po prostu stali na linii ognia, ale jeśli ich podkomendni zobaczą choć odrobinę strachu lub zwątpienia, bitwa jest tak naprawdę już stracona. Niektórzy oficerowie upodobali sobie jednak różnego rodzaju czapki i nakrycia głowy, aby odróżnić się od zuchwałych gwardzistów, którzy muszą ściągnąć hełm, żeby lepiej widzieć. Nie jest to w żaden sposób regulowane i zwykle wynika z historii formacji. Kapitan przekazuje czapkę następcy, gdy zostaje awansowany na pułkownika. Nowemu generałowi przekazywany jest poniszczony kapelusz zmarłego poprzednika. Kapitan plutonu, którego częścią była Mina, nosił bardzo charakterystyczny cylinder, który Mina wie, uległ kompletnej dezintegracji od działa Tau. Mina sama była tego świadkiem. O tym, co na głowie ma osoba wyżej w łańcuchu, szczerze Mina zapomniała, ale podobnie jak większość dziewcząt Dregrot, wie dokładnie, co nosił na siwej głowie człowiek jeszcze wyżej w drabinie dowodzenia. Beret nie jest charakterystyczny dla wielkiego marszałka, ale jest charakterystyczny dla wielkiego marszałka w tym kontekście. Chłopaki kazali mi to przekazać z największymi honorami, jakie tylko mamy. Szczerze, nawet nie wiem, skąd go wytrzasnęli, ale chyba ktoś go w karty wygrał. Trzymał potem przez wieki w skrzynce. A że martwy, to podzieliliśmy się tym, co miał, po plutonie. No ale beret wiedzieliśmy, komu dać.
Panowie wiedzą, że zgodnie z protokołem wszystkie własności poległych mają być przekazywane rodzinie?
Pani wie, że już nigdy nie zobaczymy rodzin. Było w tym wiele racji. Co ma się marnować dobytek martwego? Wszelkiego rodzaju rzeczy osobiste na pewno zostały przekazane w odpowiednie ręce, a zachomikowane zapasowe magazynki do karabinów nie będą przynajmniej leżeć bezczynnie. No i pozostaje beret. To nie może być żaden ważny beret, pewnie jakaś replika albo inny bubel. Ale jednak symbol pozostaje.
Dziękuję, Rupercie, Red, Edison. To bardzo miły gest. Obiecuję zasłużyć na niego. Wracajcie na stanowiska.